Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Widzimy Jelcza, stoję na stacji, u siebie w mieście, co prawda, daleko nie ujechałem, bo się zepsuł. Także nie zasysa paliwa, muszę znaleźć przyczynę. Okej, Jelcz zreanimowany, nie nagrywałem, bo spieszyło mi się, winowajcą gdzieś był najprawdopodobniej, bo teraz samochód jedzie, zobaczymy jeszcze zaraz. Przewód paliwowy so, yy, na zasilaniu. Wymieniłem powroty, bo były spękane. Pa, yy, zasilający wymieniłem częściowo, ponieważ był yy, no, do zaworka zwrotnego, reszta wyglądała dosyć dobrze. Także nie ruszałem go wcześniej, no teraz musiałem sobie na szybko, na krótko rzucić po ramie wąż, ale wrócę, to, to sobie to poprawię. Na razie jedziemy tak, wozić ziemię, myślałem, że coś ponagrywam, jakieś chociaż zdjęcie za widoku zrobię, no ale niestety, kurczę, zeszło i już nam się ciemno robi, także nie wiem, czy coś nagram. Miałem tu orzełka w kabinie jeszcze, ale orzełek poszedł do żółtego Jelcza. To nie wiem, czy gdzieś to wrzucałem, jak nie, to, to wam później pokażę, jak orzełek wygląda. A więc drobna aktualizacja. Zrobiłem dwa kursy. Kilometrów jeszcze nie wiem, ile zrobiłem. Wracam do domu. Jest tragedia. Gaśnie już co chwilę, już nie da się jechać. Chyba filtry są zapchane całkowicie. Także bez wymiany filtrów się nie obejdzie. Jadę teraz po płaskim, muszę tak trzymać mu między tysiąc a tysiąc pięćset obrotów, nie mogę wyżej. Jadę dwadzieścia na godzinę, w porywach do trzydziestu, jeszcze mi zostało z dziesięć kilometrów do domu się dotoczyć, z czego jeszcze bardzo wysoka góra do podjazdu, także ma, obomyśliłem strategię na podjazd taką, że będę wjeżdżał na jedynce i na wolnych obrotach, żeby jak najmniej potrzebował paliwa, bo im więcej, yy, im szybciej chcę jechać i więcej dodaję gazu tak zwanego, czyli zwiększam dawkę paliwa, tym krótszy zasięg mogę zrobić, zanim mi znowu zgaśnie. Także byle do domu się dotoczyć i trzeba wymienić filtry, wymienić wąż yy, jeszcze od paliwa, ponieważ nie wiem, czy już wspominałem wcześniej, czy nie. Ogranicznik prędkości w tym samochodzie jest założony na przewodzie zasilającym między pompką wstępną a filtrami paliwa. Więc nie wiem też, czy to on gdzieś tam nie mąci, muszę to wszystko stąd wyrzucić. Także męczę, męczę jakoś ten przejazd. Jakoś się jedzie.
Ale ziemi powiem szczerze, że sam byłem w szoku, bo był mocno przeładowany, czego się nie spodziewałem po załadunku, bo on ma dosyć niskie burty. I tak to radził sobie całkiem nieźle, całkiem przyjemnie się jechało. No tylko niestety nie mogłem nabierać prędkości, bo, bo też co chwilę przerywa. Ale jeżeli chodzi o właściwości jezdne i załadunek, tak jak tą znajomy mi mówił, że jak załadował tam więcej trochę, to nie dało się skręcać, coś trzymało samochód. No, przyznam się szczerze mówiąc, chociaż to był przejazd takimi drogami, no nie wyjeżdżałem na drogę, ale dziewiętnaście i pół tony było na nim załadowane. Na pierwszym kursem było osiemnaście i pół, drugim kazałem załadować mniej, to wyszło dziewiętnaście i pół, także ważył równe trzydzieści, znaczy trzydzieści pięćset i trzydzieści jeden pięćset za drugim razem. Pusty waży dziesięć pięćset. Paliwa około pół baku, także jakby był jeszcze pełny, no to by ważył więcej. Ale ze skręcaniem nie było żadnych problemów. Żeby go gdzieś blokowało, trzymało, a jeszcze mam mało powietrza, także tutaj akurat nic mu nie mogę zarzucić pod tym względem i jechałoby się bardzo dobrze, gdyby nie problemy z układem paliwowym, ale to trzeba doprowadzić do porządku i, i będzie się jeździć przyjemnie, także telefon już na wyczerpaniu. Odcinek będzie krótki, ale pokazałem, jak to wygląda od tej strony. Samochodu wcześniej nie sprawdzałem, bo nie miałem gdzie. Stał u mnie, wymieniłem zbiornik paliwa, więc myślałem, że tam jest problem. Smog jest czysty. W baku. A więc tak, na dokończenie, bo mi tam bateria padła. Udało mi się dotrzeć do domu, ale tu już mi zgasł. Są problemy z filtrami, a tu nie mam właśnie siłownika ani pompy. Będę się musiał dostać tu spod spodu, przy kole, wymienić filtry, wyrzucić ogranicznik paliwa i wtedy już powinno grać. Filtry, ogranicznik paliwa, jeszcze wymienię pompkę yy, przy pompie wtryskowej, tą wstępną, i będzie spokój, wtedy już będzie jeździć tak jak trzeba. Także w tym materiale to by było na tyle. Następny nagram, jak się tam dobiorę, będę wymieniał filtry. To zobaczymy, nagram, w jakim one są stanie, tą pompkę. Także teraz taki krótki materiał. Do zobaczenia w następnym.